Mijam dom, który miał być nasz.
No walcz. Walcz, słyszysz?
Słyszę śpiew, który miał
Zawsze walczysz do końca.
Nic już nie możemy zrobić.
nam grać.
O czym ty mówisz? Nie pozwolę na to.
Dzieci śmiech, który chcieliśmy mieć.
Słyszysz? Nie pozwolę na to! Ona wróci.
Chciałbym cofnąć, gdy
Straciła za dużo krwi.
Zrób coś, słyszysz?
spotkałem cię pierwszy raz.
Nie możesz sobie tak po prostu umrzeć.
Ona musi żyć! Nie rób nam tego!
Oddam wszystko, oddam cały świat, nawet życie, tylko jeszcze raz. Popatrz na mnie, jak za dawnych lat. Popatrz tak, gdy kochałaś mnie.
Bez zmian. Chwila. Wróciła, mamy zatokę!
Czuję nadal dotyk twych rąk,
Ja nie wiem, co my byśmy bez ciebie zrobili.
zapach perfum, czuję go wciąż.
Ja zrobiłbym dla was wszystko.
To, co miałem, było jak sen. Miałaś rację, zrobiłem źle.
Ona wróci.
Zrobiłbyś to?
Zrozumiałem teraz, za późno jest.
Bez wahania.
Żyje, ale stan jest krytyczny.
Oddam wszystko, oddam cały świat, nawet życie.
Proszę cię, powiedz mi, że to się uda.
Uda się.
Raz.
Zobaczysz.
Popatrz na mnie, jak za dawnych lat. Popatrz tak, gdy kochałaś
Basia. Basia, słyszysz mnie? Popatrz na mnie.
Jej stan jest krytyczny. Ja tego nie wytrzymam.
Zrozumiałem, teraz za późno jest.
Zrobiłeś wszystko, co trzeba, rozumiesz? To nie twoja wina, rozumiesz?
Nie płacz już.
Oddam wszystko, oddam cały świat, nawet życie, tylko jeszcze raz. Popatrz na mnie, jak za dawnych lat. Popatrz tak, gdy kochałaś mnie. Wszystko, oddam cały świat, nawet życie, tylko jeszcze raz. Popatrz na mnie, jak za
Dziękuję.
Ozłocić?
dawnych lat. Popatrz tak, gdy kochałaś mnie. Popatrz na mnie, jak za dawnych lat.
Fajny z ciebie facet, wiesz?
Popatrz tak, gdy kochałaś mnie.
Dziękuję.
To ja dziękuję.